Jak grać w Tajemnice Powodzi? Mechanika. To drugi film z cyklu, ostatnio mówiłam o konwencji, a tym razem będzie o kwestiach mechanicznych. Tajemnice Powodzi wykorzystują mechanikę wydawnictwa Fria Ligan, znaną jako Year Zero Engine. Jest ona bardzo podobna do tej, którą omawiałam przy okazji Tajemnic Pętli, więc podstawę omówię dosyć ogólnikowo. Jeśli uznasz, że to dla Ciebie za mało i potrzebujesz więcej przykładów i wyjaśnień, to odsyłam do filmu podlinkowanego poniżej w opisie. Czyli najpierw krótkie podsumowanie podstaw mechaniki. Do gry wykorzystuje się same kości K sześć, a rzuty pojawiają się w momencie, kiedy nastolatki, tak się mówi na postaci w tym systemie, natrafiają na tarapaty, czyli na trudne sytuacje, z którymi muszą sobie jakoś poradzić. Najpierw mamy opis działania, potem następuje rzut. Ilość kości, którą będziemy używać, to suma cechy i umiejętności. Czasami w zależności od sytuacji żadna umiejętność nie pasuje, wtedy ilość kości jest równa naszej cesze. Cechy są cztery, to ciało, serce, technika oraz umysł, a ich wartość wynosi od jednego do pięciu. Ciało określa, jak dobrze postać radzi sobie z wyzwaniami fizycznymi. Technika to zdolność rozumienia zasad działania różnych mechanizmów i operowania nimi. Serce to umiejętność zjednywania sobie ludzi, a umysł to ogólna wiedza, umiejętność zrozumienia sytuacji i znajdowania rozwiązania dla problemów. Z każdą cechą powiązane są trzy umiejętności, takie raczej ogólne, jak analizowanie, majsterkowanie czy empatia. I te dziewięć w sumie umiejętności to jest cała pula. Nie ma żadnych dodatkowych umiejętności specjalnych ani talentów do wykupienia na późniejszym etapie gry. Dodatkowe kości od jednej do trzech można uzyskać e, używając specjalnych przedmiotów. E, albo takich, które są wpisywane na kartę już podczas tworzenia postaci, albo zdobywanych w trakcie rozgrywki. Każda wyrzucona szóstka oznacza sukces. Za dodatkowe sukcesy możemy wykupić dodatkowe efekty, które są dokładnie opisane w podręczniku, ale generalnie jedna szóstka wystarcza nam, żeby akcja się powiodła. Tylko w wyjątkowych sytuacjach zdarzają się tarapaty, do których potrzeba dwóch albo trzech sukcesów, żeby je przezwyciężyć. Kiedy rzucamy? No właśnie, rzucamy wtedy, kiedy nasza postać wpakuje się w tarapaty, czyli zostanie podstawiona w trudnej, potencjalnie niebezpiecznej sytuacji, z której musi jakoś wybrnąć i w której porażka albo sukces będzie mieć duże znaczenie dla dalszej fabuły. Rzucają tylko gracze, M G nie rzuca za bohaterów niezależnych, tylko arbitralnie uznaje, czy im się udało, czy nie, w zależności od tego, jaka jest sytuacja i co będzie lepsze dla opowieści. Porażka, czyli brak sukcesów zazwyczaj albo ich niewystarczająca ilość w tych nielicznych przypadkach, kiedy potrzeba więcej niż jeden, oznacza, że no, postaci się nie udało. Ale nie oznacza to, że nic się nie dzieje. Podręcznik jasno nam mówi, że akcja zawsze powinna iść po rzucie do przodu, nawet jeśli był nieudany. To znaczy tylko, że pojawi się albo komplikacja, albo jakieś następne tarapaty. Tu od razu powiem, że w Tajemnicach Powodzi walka jako typ akcji nie jest wyróżniona żadną specjalną mechaniką. To znaczy nie ma podziału natury, nie ma też rzutu na inicjatywę. Czyli tarapaty związane z walką rozpatruje się tak samo jak wszystkie inne typy tarapatów. Ale to, że walka nie jest jakimś szczególnym elementem w tym systemie, nie znaczy, że naszej postaci nic się nie może stać podczas gry. Czasami konsekwencją nieudanego rzutu jest zaznaczenie stanu, czyli sprecyzowanie, jaka krzywda stała się naszej postaci. Stanów mamy pięć i cztery pierwsze, zdenerwowanie, zmęczenie, przerażenie i zranienie, nie są bardzo poważne. Zaznaczamy je w odpowiedniej sytuacji, w dowolnej kolejności, w zależności od decyzji gracza, najlepiej tak, żeby miało to jak największy sens w fikcji. Zaznaczony na karcie stan to jedna kość mniej do rzutu i ten efekt się kumuluje. Czyli jeśli mamy dwa zaznaczone stany, minus dwie kości i tak dalej. Tutaj warto pamiętać, że nawet jeśli zaznaczymy wszystkie stany, mamy minus cztery, to i tak będziemy rzucać przynajmniej jedną kością, tak żeby gracz nigdy nie został zupełnie pozbawiony możliwości działania. No chyba że znajdziemy się w naprawdę tragicznej sytuacji, wszystkie cztery stany już są zaznaczone i nagle trzeba zaznaczyć kolejny. Wtedy wchodzi piąty, już poważny stan, czyli wycieńczenie. Zaznaczenie tego stanu oznacza, że postać otrzymała ranę psychiczną bądź fizyczną na tyle poważną, że nie jest w stanie dalej funkcjonować i od tej pory każdy rzut kończy się automatycznie porażką, aż do momentu, kiedy zostanie udzielona pomoc. Stany neutralizuje się przez kontakt z oparciem, czyli z konkretną, ważną osobą w życiu nastolatka, którą wybiera się podczas tworzenia postaci. I póki co stany działały dokładnie tak samo w Tajemnicach Pętli. Tutaj pojawia się jednak nowość, czyli blizny. W Tajemnicach Pętli po wycieńczeniu zawsze zostaje jakiś ślad, psychiczny bądź fizyczny, w zależności od natury otrzymanej rany. Taka blizna ma przypominać o tym traumatycznym wydarzeniu i dodać głębi naszej postaci. Blizny nie są w żaden sposób usystematyzowane, nie ma jakiejś tabeli, z której się je wybiera. Po prostu gracz jednym zdaniem opisuje swoją bliznę według tego, co stało się w fikcji. Jest to o tyle istotne, że sposób, w jaki opisuje swoją bliznę, pokazuje, w jaki sposób postać do niej podchodzi i co z tego wyciąga. Czyli jeśli jest, powiedzmy, sytuacja, kiedy e, moja nastolatka została postrzelona e, przez włamywacza, to mogę na kartę postaci wpisać po prostu, co się stało. Postrzelił mnie włamywacz. Mogę e, napisać fizycznie, jaką bliznę otrzymałam. Mam postrzał na lewym udzie, ale może to być też blizna psychiczna, panicznie boję się broni palnej, albo blizna, e, ślad na zachowaniu, na przykład utykam na prawą nogę. W ten sposób gracz może sterować tym, co tak naprawdę chciałby grać swoją postacią i jak bardzo głęboko chce w te traumatyczne historie wchodzić. Bo już po samych przykładach z podręcznika widać, że Stopień wpływu na życie postaci, jaki ma taka blizna, może być bardzo różny. Inną wagę będzie mieć ślad po cięciu na policzku, a inną usłyszenie od matki wolałabym, żebyś się nigdy nie urodziła. I teraz, ponieważ jest to gra o nastolatkach, blizny to reprezentacja traum, które trzeba zrozumieć i pokonać, żeby uniknąć zniszczenia. Otrzymaną bliznę można jeden jedyny raz aktywować po to, żeby uzyskać automatyczny sukces w rzucie. O ile oczywiście zdoła się wyjaśnić, w jaki sposób ta blizna pomogła w danej sytuacji. Tak użyta blizna zostaje uznana za zaakceptowaną i można ją później usunąć. Robi się to na koniec tajemnicy, o ile cała drużyna zgodnie przyzna, że postać dokonała odpowiednio heroicznych czynów i rzeczywiście przeszła wewnętrzną przemianę, która to usprawiedliwia. Tylko dlaczego mielibyśmy pozbywać się blizn, skoro dzięki nim nasza postać jest tak głęboka? Ano dlatego, że w tajemnicach powodzi z powodu blizn się umiera. I to jest właśnie ten drugi aspekt mechaniczny. W momencie otrzymania drugiej i każdej kolejnej blizny rzucasz kością. Jeśli wynik jest niższy niż ilość blizn, postać zostaje usunięta z gry. Zazwyczaj umiera. Żeby było jasne, jeśli masz dwie blizny, musisz wyrzucić dwa albo więcej, żeby zostać w grze, trzy blizny, trzy albo więcej i tak dalej. Jeśli wynik jest negatywny, postać albo ginie na miejscu, albo trafia do szpitala i tam ginie, albo jej rodzice się przeprowadzają, zabierają ją ze sobą, albo znika w niewyjaśnionych okolicznościach, w każdym razie znika z gry. W ogóle tajemnice powodzi wydają się być trochę grą na temat przekuwaniu swoich słabości w siłę, bo automatyczny sukces można zyskać także przez e, użycie swojego wstydu, czyli no właśnie największej słabości, którą wybieramy przy tworzeniu postaci. Wstydu, inaczej niż blizny, można używać co sesja, a nie tylko jednokrotnie, ale na temat wstydu będę mówić więcej w następnym filmie o tworzeniu postaci. Jak zazwyczaj u Fria Ligan, jeśli bardzo nam zależy na sukcesie, możemy też forsować rzut. Czyli jeśli nam nie poszło, opisujemy, jak ponawiamy próbę, co robimy inaczej i powtarzamy rzut. Oczywiście ma to swoją cenę. Kiedy forsujesz, musisz zaznaczyć na karcie jakiś stan. W momencie, kiedy się nie uda, a tarapaty były poważne i sytuacja tego wymaga, być może trzeba będzie zaznaczyć kolejny. Czyli potencjalnie forsowanie rzutu może kosztować zaznaczenie dwóch stanów, co w kontekście blizn i potencjalnej śmierci jest całkiem wysoką ceną. Poza forsowaniem, użyciem blizny czy użyciem wstydu mamy jeszcze jedną opcję, możemy poszukać pomocy. Nastolatki z drużyny mogą sobie nawzajem pomagać. W takiej sytuacji osoba, która chce pomóc, opisuje, co robi i dodaje jedną dodatkową kość do rzutu innego gracza. Pomagać może tylko jedna osoba naraz, no i jeśli rzut okazał się sukcesem, no to ta pierwsza osoba, która wykonywała akcję, odnosi sukces. Natomiast jeśli rzut okazał się porażką, to konsekwencje dotykają i tej osoby, która rzucała, i tej, która pomagała. Mechanizm pomocy nie działa w sytuacjach, w których drużyna musi poradzić sobie w tym samym czasie z tym samym zagrożeniem, czyli na przykład wszyscy uciekają przed oszalałym robotem. W szczególnych przypadkach pomoc można uzyskać także od bohatera niezależnego. W przypadku konfliktu pomiędzy nastolatkami używa się rzutu spornego, no i oczywiście wygrywa osoba, która ma więcej sukcesów.
Na ten rzut sporny można wpływać na wszystkie możliwe sposoby. Można go forsować, używać wstydu, używać blizny, korzystać z pomocy i tak dalej. W przypadku remisu można nawet zaznaczać stany, żeby za nie kupić dodatkowe sukcesy, nawet doprowadzając postać aż do samego wycieńczenia. Wystąpienie konfliktów jest o tyle prawdopodobne, że już na etapie tworzenia postaci drużyna powinna wybrać spięcie, czyli temat, który powoduje napięcia i problemy w grupie. Takie spięcie na początku powinno być dosyć łagodne, ale w trakcie gry będzie ewoluować, zwiększać się i może ostatecznie prowadzić do naprawdę trudnych momentów. A skoro już o trudnych momentach mowa, chciałam jeszcze powiedzieć, że pod koniec przygody zazwyczaj nastolatki pakują się w tak zwane nadzwyczajne tarapaty, czyli tak problematyczną sytuację, że jeden rzut i jedna scena nie wystarczy na ich rozwiązanie. I tak właściwie wygląda cała mechanika Tajemnic Powodzi. Jak widać, nie jest specjalnie skomplikowana i jednorazowe przeczytanie albo przesłuchanie, na czym to polega, powinno wystarczyć, żeby mniej więcej się orientować i być w stanie zagrać. Mam nadzieję, że to krótkie podsumowanie okaże się przydatne. Pamiętajcie, że możecie subskrybować nasz kanał, kliknąć dzwoneczek i wtedy będziecie dostawać powiadomienia o następnych filmach. W tym cyklu powinny być jeszcze dwa.